Drifty.
No dawaj gazówę, Justyna.
Justyna, driftowozem jedziesz. Justyna, jedziesz driftowozem.
Tata trzyma.
Tata
<laughs> Gaz trzyma.
Justyna jedzie driftowozem. Nie, no nie uderzaj w drzewa. No nie uderzaj w drzewa, please, no. To mój nowiutki bagi.
Antoś czujesz się zazdrosny? Antoś, daj jej, niech śmiga.
Daj jej, puść, ona będzie sama jechać.
No dawaj gazówę, Justyna.
Daję.
Gdzie ty pojechałaś? Tu masz trasę, musisz jechać po tym niebieskim.
Ale driftik.
A nie na skróty. Ja przyznam, nie jadę na skróty. Ale
Widziałeś, ile miała uderzenie bokiem? 1300?